Tak mało czasu, tak wiele pytań. Coraz bardziej skomplikowany robi się świat wokół nas, nie tylko ze względu na coraz większą liczbę aktorów, którzy w nim działają, ale także coraz bardziej skomplikowane technologie i coraz bardziej skomplikowane okoliczności, w których działamy jako jednostki, jako firmy, jako organizacje, jako państwa. Ten kanał dokładnie temu będzie poświęcony. Będzie poświęcony zadawaniu pytań i próbom poszukiwania odpowiedzi na te pytania. Jeżeli chcecie razem ze mną wybrać się na wędrówkę tego dokładnie dotyczącą, czyli próbie zrozumienia tego, jak działają współczesne stosunki międzynarodowe, a czasami tego, jak nie działają współczesne stosunki międzynarodowe, zapraszam do subskrybowania. Jeszcze bardziej gorąco zapraszam do tego, żebyście spróbowali wziąć razem ze mną udział w planowaniu kolejnych odcinków tego podcastu. Spróbujcie podrzucić mi najbardziej frapujące Was pytania, najciekawsze Waszym zdaniem tematy, a także obszary, które Waszym zdaniem są niedostatecznie omówione albo na przykład wzbudzają po prostu Wasze największe zainteresowanie. Współczesne stosunki międzynarodowe to gra mocarstw, ale nie tylko mocarstw przecież. Żyjemy w świecie, w którym coraz więcej aktorów pełni coraz więcej różnych ról. Będziemy zatem zastanawiać się w dzisiejszym odcinku nad tym, kto tak naprawdę odpowiada za zamieszanie, które dzieje się w tej chwili na Bliskim Wschodzie. Kto stoi i kto korzysta na chaosie, który wyniknął z ataku Hamasu przeprowadzonego na Izrael w dniu siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pytanie o to, kto i czego chce, to jedno z najważniejszych pytań, jeżeli chodzi o analizę we współczesnych stosunkach międzynarodowych. Pytanie to dotyczy nie tylko tego, kto jest autorem działań, ale także z jakimi intencjami działa, bo tylko znając odpowiedź na te dwa pytania, możemy próbować prognozować i przewidywać, co wydarzy się dalej. Nie zawsze przecież wiemy, kto działa. Nie zawsze przecież wiemy, z jakimi tak naprawdę intencjami. Nie możemy wtedy określić celu, do którego dąży, a jeżeli nie możemy określić celu, do którego dąży, to w dzisiejszych powiązanych ze sobą jakże silnie stosunkach międzynarodowych, w układach powiązanych ze sobą wzajemnie współzależnych państw, wśród których nie ma tak naprawdę w pełni samodzielnych aktorów. Każdemu z nich grożą bowiem konsekwencje kryzysów, katastrof i tragedii, które spotykają jego sojuszników i przeciwników.
Każdego dotknąć może efekt, który nazywamy rozlewaniem się konfliktu międzynarodowego. Każdego może dotknąć efekt, który określamy na przykład mianem blowback effect, czyli takiego efektu, który polega na tym, że działania podejmowane przez poszczególnych, indywidualnych zupełnie obywateli państw członkowskich Unii Europejskiej na przykład przekładają się na bezpieczeństwo, na stopień zagrożenia terrorystycznego dla poszczególnych państw. Ważne jest zatem nie tylko wiedzieć, co się dzieje, ale także kto za tym stoi. Co więcej, i to możecie uznać za dygresję, e, warto jest wiedzieć, że nie jesteśmy skazani na takie domowe i domorosłe domyślanie się, nie jesteśmy e, skazani na snucie tych domysłów domowymi sposobami. Dlaczego? Otóż dlatego, że złożoność stosunków międzynarodowych stanowi wyzwanie nie od dziś. Już w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku Centralna Agencja Wywiadowcza, popularnie zwana nie tylko w popkulturze, ale tak naprawdę w naszych codziennych narracjach C I A, doszła do wniosku, że trudno by było tak naprawdę w stosunkach międzynarodowych znaleźć choćby jeden obszar analityczny, do którego przeanalizowania wystarczyłby jeden ekspert. Tak bowiem przecież wyobrażamy sobie procesy analityczne. Wyobrażamy sobie eksperta, który w okularach w grubej rogowej oprawce siada nad stosem teczek, w których znajdują się często tajne dokumenty, stąd zresztą stos teczek, bo przecież dzisiaj tak naprawdę wyobrażalibyśmy sobie tylko i wyłącznie kogoś, kto siedzi przed wielkim ekranem jeszcze większego komputera podłączonego do już zupełnie wielkiej bazy danych. Ale jeszcze niedawno tak naprawdę wyobrażaliśmy sobie tego eksperta właśnie otoczonego e, całymi stosami zakurzonych teczek, z których czerpał wiadomości te pochodzące ze źródeł otwartych i te pochodzące z działań szpiegowskich i próbował stworzyć spójny obraz świata, spójny obraz na przykład jakiegoś kierunku zagrożenia, niezbędny jego przełożonym do tego, żeby podejmować decyzje co do tego, jak bronić własnego państwa albo jak atakować po to, żeby realizować własną rację stanu, po to, żeby realizować swoje interesy narodowe. C I A, a właściwie przełożeni C I A doszli szybko do wniosku, że analityków tak wszechstronnych, żeby rzeczywiście byli w stanie ogarnąć umysłem całość areny stosunków międzynarodowych, tak naprawdę nie ma. Więc proces analityczny trzeba otworzyć. Trzeba sprawić, żeby cała grupa analityków, ekspertów od nieco różniących się pomiędzy sobą obszarów analitycznych, była w stanie współpracować przy tworzeniu jednego raportu analitycznego. W ten sposób już w latach siedemdziesiątych powstał dokument, który w oryginale nazywa się Tradecraft Primer. Dokument, w którym zawarto opis dwunastu podstawowych tak zwanych ustrukturyzowanych technik analitycznych. Ustrukturyzowane techniki analityczne służyć miały dokładnie temu. Temu, aby otwierając proces analityczny umożliwić współpracę większym grupom osób w dochodzeniu do prawdy, w dochodzeniu do tego, kto stoi na przykład za wydarzeniami w stosunkach międzynarodowych, kto za nie odpowiada, a rozpoznając jego tożsamość, rozpoznać intencje i cele, które mogą mu przyświecać, tym samym przewidując dalsze kierunki zagrożeń. Z naszego punktu widzenia, zastanawiając się nad tym, kto odpowiada za tragedię w niespotykanej wręcz skali, która spotkała Bliski i Środkowy Wschód, wykorzystywalibyśmy zapewne dwie z tych technik. Pierwszą z nich byłaby technika weryfikacji podstawowych założeń, a zatem zadawalibyśmy sobie pytanie dokładnie takie. Czy wiemy, kiedy tak naprawdę nastąpiły najważniejsze wydarzenia w całym tym procesie? Czy wiemy, kto jest ich sprawcą? Czy nasza wiedza dotycząca tych kwestii jest aktualna? Czy wiemy, z jakimi intencjami, za pomocą jakich środków, do jak, realizacji jakich celów dążyć będą nasi aktorzy? Co więcej, wykorzystalibyśmy zapewne również technikę określaną mianem outside in, czyli technikę analizy z zewnątrz do wewnątrz. To znaczy, nie zastanawialibyśmy się tylko i wyłącznie nad tym, co dzieje się na Bliskim i Środkowym Wschodzie przez pryzmat tego, co dotyczy jedynie Bliskiego i Środkowego Wschodu. Zastanawialibyśmy się zapewne również nad tym, kto może korzystać na zamieszaniu na Bliskim i Środkowym Wschodzie, na co może zamieszanie na Bliskim i Środkowym Wschodzie wpłynąć, jakie powiązania istnieją pomiędzy zdarzeniami z siódmego października i dni kolejnych, a interesami najważniejszych graczy w stosunkach międzynarodowych. Czemu o takich rzeczach warto mówić? Otóż przede wszystkim dlatego, że nie każda prognoza w stosunkach międzynarodowych, nie każda diagnoza dotycząca tego, co się w stosunkach międzynarodowych dzieje, musi być wróżeniem z fusów albo ilościową analizą opartą na twardych danych. Może być także wynikiem zastosowanego bardzo starannie przepisu na to, jak stworzyć dobrą, przemyślaną analizę opartą na ograniczonych danych. Takie techniki, o których mówimy, pozwalają zatem kontrolować własną wiedzę i własną niewiedzę, kontrolować to, czego się domyślamy, a to, co rzeczywiście wiemy. Potrafią także pozwolić nam na pewien wgląd w to, jakie są najważniejsze źródła naszej niepewności, a zatem zapytać samych siebie, czy są takie rzeczy, których nie wiemy, czy są takie źródła, których nie jesteśmy pewni, a może tak naprawdę obawiamy się, że jesteśmy dezinformowani, że ktoś przed nami jakieś fakty ukrywa, a może jakieś specjalnie eksponuje po to, żeby skupić naszą uwagę na rzeczach, które przykryją, będą stanowiły pewną zasłonę dymną dla tego, co tak naprawdę dzieje się w naszym otoczeniu.
Dzięki zatem opowiadanym przez nas w tej chwili ustrukturyzowanym technikom analitycznym możemy tego unikać. Możemy unikać takich pułapek analitycznych, możemy unikać błędów poznawczych, możemy unikać także dezinformacji i misinformacji, a zatem takich sytuacji, w których to niecelowo jesteśmy wprowadzani w błąd, a jedynie nasze pewne przyzwyczajenia, pewne rutyny w myśleniu sprawiają, że niektórych informacji nie zauważamy, niektóre pomijamy, a niektóre źródła informacji uważamy za znacznie mniej istotne niż w rzeczywistości nimi są. Zadajmy sobie zatem pytanie, kto gra siłami i środkami na Bliskim i Środkowym Wschodzie? Najbardziej oczywista odpowiedź, nad którą tak naprawdę nikt z nas nie musi się zastanawiać, brzmi oczywiście Hamas i Izrael. Hamas zaatakował, Izrael odpowiedział. Powstaje jednak pytanie, jeżeli choć przez chwilę się zaczniemy zastanawiać nad tym, dlaczego właśnie teraz? Skąd ten nagły wzrost w poziomie agresji państw, które przecież już od jakiegoś czasu, aktorów, którzy przecież już od jakiegoś czasu, może niepokojowo i może nieprzyjaźnie, ale w pewnym status quo pozostawali, nie czyniąc sobie nadmiernych szkód. Skąd zatem ten nagły wzrost wrogości? Czemu Hamas zaatakował? Czemu akurat w tym momencie? Możemy odwołać się do mediów. Możemy spróbować poczytać o tym, jakie są przyczyny tego ataku według deklaracji przywódców Hamasu. Znajdziemy tam bez żadnych wątpliwości zdania takie jak konieczność przywrócenia sprawy palestyńskiej na pierwsze strony gazet, jak zanikanie ze świadomości międzynarodowej kwestii niepodległości Palestyny, kwestii rozwiązania problemu związanego z na przykład osadnictwem żydowskim na zachodnim brzegu Jordanu, z kwestii związanych z autonomią palestyńską, kwestii związanych wreszcie z funkcjonowaniem samej strefy Gazy. Znajdziemy zapewne również deklaracje dotyczące tego, że Hamas w gruncie rzeczy nie poszukuje tak naprawdę żadnego ostatecznego rozwiązania. Ostatecznym rozwiązaniem dla niego, ostatecznym celem jest przecież permanentny stan wojny. Jest tak naprawdę dżihad, który nie ma końca i końca tak naprawdę percepcji e, u osób w nim biorących mieć nie powinien. Z drugiej strony powstaje pytanie, równie prawie interesujące, co się stało, że izraelskie służby specjalne, najlepsze służby specjalne na świecie, służby specjalne, które były w stanie skutecznie ścigać zbrodniarzy z drugiej wojny światowej, które zasiały postrach na niemal całym świecie po zamachu w Monachium, w którym zginęło wielu żydowskich sportowców. Co się z nimi stało? Co oślepiło jednych z najlepszych oficerów służb specjalnych na świecie? Czy możliwe jest, żeby Izrael naprawdę nie wiedział o szykowanym przez Hamas ataku?
Odpowiedzi na to pytanie szukać najlepiej, oprócz oczywiście stosowania ustrukturyzowanych technik analitycznych, jest przez zadawanie sobie jednego najważniejszego chyba pytania, pytania, które ważne było w ustalaniu prawdziwego przebiegu zdarzeń już od czasu funkcjonowania starorzymskiego prawa. To pytanie brzmi, komu działanie przyniosło korzyść? Kto tak naprawdę skorzystał na tym, że Hamas zaatakował? Kto skorzystał na tym, że Izrael z taką ostrością odpowiedział na atak Hamasu? Uświadommy sobie bowiem, że w Izraelu obecny rząd to rząd Benjamina Netanyahu. Rząd skrajnie konserwatywny, rząd niezwykle prawicowy, rząd, który mógł, to tylko hipoteza, ale przecież właśnie hipotezy tutaj stawiamy i ich potwierdzenia będziemy próbowali szukać, to rząd, który mógł chcieć przypomnieć społeczności międzynarodowej, że Hamas to terroryści, że sprawa palestyńska to nie tylko sprawa uciśnionych, niewinnych kobiet i dzieci, oskarżenia o naruszenie praw człowieka, których Izrael stawia czoło prawie na co dzień. Rząd Benjamina Netanyahu mógł potrzebować pretekstu do tego, żeby zastosować ostrzejsze środki bezpieczeństwa, żeby być w stanie bardziej efektywnie albo bardziej integracyjnie wpływać na system bezpieczeństwa narodowego odpowiadający na zagrożenia asymetryczne, na zagrożenia terrorystyczne. Mógł, innymi słowy, chcieć przypomnieć nie tylko własnym obywatelom, ale też społeczności międzynarodowej, że Palestyńczycy to terroryści, a z terrorystami przecież się nie negocjuje. Jeżeli by tak było, jeżeli przyjęlibyśmy taką właśnie hipotezę i szukali dla niej, dla niej potwierdzenia, to pierwszym sposobem na jej negatywną weryfikację byłoby zapewne powiedzenie: stopień szkód, utrata reputacji dla Izraela, której jesteśmy świadkami, ma wymiar katastrofalny wręcz. Czy zatem ktokolwiek mógłby przypuścić, że odpowiedzialny rząd państwa, które od kilkudziesięciu lat jest literalnie rzecz biorąc na wojnie, był w stanie podjąć taką decyzję, był w stanie ponieść takie ryzyko? Co mogło spowodować, że rząd Izraela tak bardzo się przeliczył? Co mogło spowodować, że skutki ataku Hamasu były tak niewspółmierne do tych, które byłyby tolerowalnym ryzykiem, tolerowalnym ryzykiem, które warto by było ponieść po to, żeby osiągnąć pewną określoną korzyść polityczną? I tu pojawia się kolejny wątek, wątek tego, kto mógł ewentualnie zyskać na ataku Hamasu, kto mógł, zyskując na tym ataku, wesprzeć Hamas nie tylko logistycznie, ale także pod względem sprzętowym, także multiplikując jego możliwości sprzętowe, możliwości uzbrojenia, możliwości być może także planistyczne.
Zatem, czy jesteśmy w stanie wyobrazić sobie kogoś, kto zyskiwał wprost na ataku Hamasu? Odpowiedzią, która nasuwa się wręcz wprost i bez specjalnego zastanawiania się, wydaje się być odpowiedź Federacja Rosyjska. Jeżeli wydaje się Wam, że to zbyt duży przeskok, to zastanówcie się nad tym, co tak naprawdę spowodował atak Hamasu na Izrael i co spowodowała wojna, którą Izrael wytoczył Hamasowi w strefie Gazy. Co bowiem spowodował atak z siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Nie tylko zdestabilizował dalej Bliski i Środkowy Wschód, który od zawsze pozostaje przecież jednym z najbardziej niestabilnych obszarów w stosunkach międzynarodowych, jednym z obszarów o największym znaczeniu strategicznym, nie tylko ze względu na to, że jest on źródłem wielkiej niepewności i wielkich ryzyk w tak naprawdę obszarze więcej niż jednego kontynentu, ale także ze względu na to, że stabilność i spokój na Bliskim i Środkowym Wschodzie stanowi jeden z najważniejszych warunków stabilnych dostaw węglowodorów kopalnych, czyli tego, na czym tak naprawdę opiera się funkcjonowanie naszej ciągle jeszcze w znacznej mierze przemysłowej cywilizacji. Co więcej, stabilność obszaru Bliskiego i Środkowego Wschodu to stabilność jednego z najważniejszych obszarów strategicznych zainteresowań Stanów Zjednoczonych. Jakakolwiek destabilizacja Bliskiego i Środkowego Wschodu to doskonała gwarancja tego, że Stany Zjednoczone, czymkolwiek by nie były zajęte w swojej bieżącej polityce, zwrócą swoje oczy w kierunku Izraela, jeżeli będzie on zagrożony, bo przecież to Izrael jest jednym z najważniejszych strategicznych partnerów Stanów Zjednoczonych na Bliskim i Środkowym Wschodzie. Co zatem osiąga nasz potencjalny ukryty albo i odkryty aktor, sprawiając, że Stany Zjednoczone skupiają się na powrót na Izraelu? Otóż przede wszystkim odwraca to uwagę świata od Ukrainy. Zaczynamy rozważać, zapytajcie zresztą sami siebie o to, jak często myślicie w tej chwili o tym, co dzieje się w okopach ukraińsko-rosyjskiej wojny. Jak często zastanawiacie się nad liczbą ofiar poniesionych przez naród ukraiński, jak często zastanawiacie się nad taktyczną efektywnością rosyjskiej armii. O ile więcej czasu i uwagi zaczęliśmy poświęcać dyskusjom o asymetrycznym konflikcie pomiędzy Hamasem a Izraelem. Rozgorzenie tego konfliktu, konfliktu w tym niezwykle niestabilnym regionie, potencjalne zaangażowanie w niego nowych aktorów, nie tylko organizacji terrorystycznych jak Hezbollah, który przecież bardzo szybko ogłosił, że stanie po stronie Hamasu, ale także państw, które od lat stanowią duży powód do zmartwienia dla społeczności międzynarodowej, jak na przykład Iran wraz z jego potencjalnym dostępem do broni jądrowej. Potencjalne zaangażowanie zatem zewnętrznych sił w ten konflikt Ewentualne podróżowanie w obszar konfliktu osób, które mogłyby chcieć stanąć po stronie jednej lub jednego lub drugiego aktora w tym konflikcie, to wszystko powody, które sprawiają, że skupiamy się na nim znacznie bardziej niż na innych zagrożeniach, na innych frontach prowadzonych obecnie działań konfliktowych. Tym samym hipoteza o tym, że to Federacja Rosyjska może być aktorem zainteresowanym tym, żeby akurat w tym momencie i w taki sposób przebiegał atak Hamasu, wydaje się być stosunkowo trudna do podważenia. Świat nie tylko odwrócił wzrok od Ukrainy, na dodatek ta sytuacja zmusiła U S A, które jest jednym z najważniejszych sojuszników wspierających w tej chwili Ukrainę w jej walce z Federacją Rosyjską, do udzielenia wsparcia jakże trudnego Izraelowi. To wsparcie jest trudne ze względu na formę, jaką przyjęła izraelska reakcja na atak Hamasu. Można by było zapytać, poddając w wątpliwość całą tę układankę logiczną, o której w tej chwili mówimy, ale skąd właściwie wiadomo było, że wsparcie, którego U S A będzie chciało lub musiało udzielić Izraelowi, dbając o swoje strategiczne interesy w regionie, będzie trudne? Ta odpowiedź również nie jest aż tak skomplikowana, jak mogłoby się wydawać. Istnienie państwa Izrael, państwa, które od kilkudziesięciu lat jest na wojnie i od kilkudziesięciu lat walczy o swoje przetrwanie, zależne jest w olbrzymiej mierze nie tylko od stopnia jego przygotowań obronnych, zależne jest nie tylko od skuteczności I D F, czyli izraelskich sił obronnych, albo gotowości obywateli Izraela do tego, żeby wystąpić w obronie własnego państwa. Jednym z najważniejszych elementów tego systemu obronnego jest w pewnym sensie system odstraszania. System odstraszania, który oparty jest na głębokim przekonaniu nie tylko samego Izraela, ale jego sojuszników i przeciwników o tym, że Izrael jest jednym z najskuteczniejszych aktorów militarnych w regionie. To, co się wydarzyło siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, strzaskało tę percepcję, strzaskało przekonanie o tym, że Izrael gotów jest na wszystko, a jego aparat rozpoznawczy jest w stanie wykryć każdą próbę ataku i każdą próbę ataku przewidzieć. Izrael do tego, żeby znów poczuć się bezpiecznie, żeby znów być w stanie efektywnie zapewniać bezpieczeństwo swoim obywatelom, biznesowi, a także instytucjom publicznym, to przede wszystkim musi odbudować. Musi odbudować przekonanie w regionie, że Izraela nie warto atakować, że każdy atak na Izrael spotka się z nieubłaganą i absolutną odpowiedzią. Jedynym sposobem na zrobienie tego jest odbudowanie strachu. A strach buduje się tylko w jeden sposób. Buduje się go nie negocjując, ale prowadząc właśnie tak totalne operacje, jak te operacje, które Izrael przeprowadza w tej chwili w strefie Gazy.
Oczywiście, że mówimy o wielkim puzzlu, o tak naprawdę pewnej kombinacji logicznej, która wcale nie musi być prawdziwa. Musicie jednak przyznać, że w budowaniu tego rodzaju układanek tkwi pewna magia, a w próbie zrozumienia tego, co się dzieje w stosunkach międzynarodowych, tak naprawdę pewien sposób na zaspokojenie swojej ciekawości dotyczącej tego, jak tak naprawdę działa współczesny świat. Do tego rodzaju dyskusji na temat kolejnych zagadek w otaczającym nas świecie zapraszam Was do kolejnych odcinków.